Cześć, z tej strony Adamski z kanału Co Powie Adam i w dzisiejszym cyklu 10 najważniejszych faktów o przeniesiemy się do mroźnej krainy Killer Frost. Wiem, że wielu z Was kojarzy ją przede wszystkim z serialu theflash, gdzie zyskała ogromną popularność. Ale uwierzcie mi, jej komiksowa historia jest o wiele bardziej złożona, mroczniejsza i po prostu fascynująca. Przedstawię Wam 10 faktów, które powinniście znać, by być prawdziwymi znawcami tej postaci. Jednak zanim przeniesiemy się do świata Killer Frost, zapraszam Was na krótką przerwę od naszego sponsora.
Atom Comics to niesamowity sklep z komiksami, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Lubicie Marvela albo DC? To lepiej trafić nie mogliście, bo wybór macie przeogromny, ponieważ są wydania zarówno w języku polskim, jak i angielskim, gdzie amerykańskie zeszyty są co tydzień sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc możecie być na bieżąco, a także zdobyć kompletne serie waszych ulubionych historii. W ofercie od Atom Comics to Marvel i DC jest dopiero początkiem przygody, bo znajdziemy tutaj inne superbohaterskie komiksy amerykańskie, ale też polskie komiksy z najróżniejszych gatunków, jak i również europejskie nowości. Fani mang oraz figurek również znajdą co nieco dla siebie. Dlatego zapraszam Was na ich stronę, gdzie możecie poznać szczegóły i śledzić zarówno sklep, jak i wydarzenie. Szczerze polecam, bo widać, że robią to osoby z pasją.
Fakt numer 1. Wszystkie wersje postaci. Ta informacja to przede wszystkim absolutna podstawa, której nie można pominąć. Pod tym samym pseudonimem Killer Frost kryły się aż trzy różne postacie. To nie jest jedna bohaterka, a cała spuścizna. Mamy Crystal Frost, pierwszą zgorzkniałą studentkę, która zadebiutowała w Firestorm w zeszycie trzecim w 1978 roku. Jej historia była prosta. Był wypadek i z tego zrodziła się nienawiść. Następnie po jej śmierci pałeczkę przejęła Louiselincoln, jej przyjaciółka, która postanowiła pomścić śmierć Crystal. To ona stała się najbardziej bezwzględną wersją tej postaci, a jej historia zaczęła się w Firestorm Volume 2 w 21 zeszycie w 1984 roku. I wreszcie Caitlinsnow, najnowsza wersja znana Wam z ekranu, która zadebiutowała w The Fury of Firestorm The Nuclear Man w zeszycie 19 w 2013 roku. Ta różnorodność sprawia, że każda z przedstawionych postaci jest po prostu unikalna. Fakt numer 2. Moce. Przejdźmy teraz do najbardziej charakterystycznej cechy Killer Frost, czyli mocy. Moce te to coś więcej niż lód.
Choć Killerfrost może generować i kontrolować lód oraz śnieg, jej kluczowa zdolność to absorpcja ciepła. Tak, to właśnie ciepło jest paliwem mocy Killerfrost. Postać ta musi wchłaniać ciepło od innych istot, by przetrwać i utrzymać swoje moce. Ten element jest fundamentem postaci Killerfrost, a bez niego jej moce znikają. Killerfrost nie potrzebuje ciepła, by się ogrzać, ale by po prostu przetrwać. To czyni ją nie tylko złoczyńcą, ale też ofiarą swoich własnych zdolności, a jej walka o przetrwanie jest równie ważna jak walka ze złoczyńcami. Fakt numer 3. Relacja z Firestormem. Nie da się mówić o Killerfrost bez wspominania o Firestormie. Ta relacja to absolutna klasyka, której korzenie sięgają głęboko w komiksowy kanon. Firestorm to jej największy przeciwnik, ale jednocześnie jedyna osoba, która jest w stanie ustabilizować jej moce. Ich relacja jest jak ogień i lód, dosłownie i w przenośni. Jej lodowate ataki są neutralizowane przez jego termonuklearną moc, a jej potrzeba absorbowania ciepła może zostać zaspokojona jedynie przez jego energię. Ten symbiotyczny, a zarazem antagonistyczny związek przewijał się przez całą historię komiksów o Firestormie. Natomiast w Arrowverse, a konkretnie w serialu theflash, ich relacja została przedstawiona w inny sposób. Początkowo moce Killerfrost pojawiły się jako mroczne alter ego Caitlinsnow, które aktywowały się w wyniku wydarzeń z Flashpoint. W jednym z sezonów Killerfrost miała szansę odzyskać swoją ludzką formę, ale wymagało to kontaktu z Firestormem. Niestety w tej wersji to nie on mógł jej pomóc, ale jego odpowiednik Ronnie Raymond, lecz ostatecznie to Caitlin sama musiała nauczyć się kontrolować swoje moce i utrzymać równowagę między dwiema osobowościami. Ich relacja w serialu jest bardziej psychologiczna niż fizyczna, co nadaje jej nową i interesującą warstwę. Fakt numer 4. Złożoność postaci. Ten fakt jest dowodem na to, jak złożoną postacią jest Killerfrost. Była jednocześnie w oddziałach złoczyńców, jak i bohaterów. W komiksach caitlinsnow była ważną członkinią Suicide Squad, czyli rządowego oddziału złożonego z czarnych charakterów, którzy wykonują brudną robotę w zamian za skrócenie wyroku. Jednak to po wydarzeniach z wielkiego crossoveru Justice League kontra Suicide Squad, który rozegrał się w latach 2016-2017, jej rola całkowicie się zmieniła.
Podczas tego epickiego starcia Caitlin ostatecznie staje po stronie bohaterów. To właśnie wtedy dołącza do Ligi Sprawiedliwości. Jest to rzadki przypadek, by postać tak dynamicznie przechodziła z jednej strony barykady na drugą, co pokazuje jej złożoność i niejednoznaczność. Jej obecność w obu grupach podkreśla, że jej motywacje są znacznie bardziej skomplikowane niż proste dobro i zło. Fakt numer 5. Lodowa niewola. I tu przechodzimy do sedna. Wersja Caitlin Snow to nie jest zła osoba. W przeciwieństwie do swoich poprzedniczek, które przejęły moce z premedytacją i chęci zemsty, Caitlin stała się Killer Frost w wyniku tragicznego wypadku. Jej moce są dla niej bardziej przekleństwem niż darem. Zmuszają ją do ciągłego poszukiwania źródeł ciepła, by utrzymać swoją fizyczną formę. Ten przymus przetrwania prowadzi ją do brutalnych działań, które często są w sprzeczności z jej prawdziwą, dobrą naturą. Jej historia to ciągła walka o odzyskanie kontroli nad własnym ciałem i umysłem. W serii Justice League of America, która wyszła w 2017 roku, Caitlin stara się za wszelką cenę odzyskać swoją ludzką stronę i stać się bohaterką, co jest fantastycznym wątkiem, który odróżnia ją od bezwzględnych, chłodnych i wyrachowanych poprzedniczek. Jej walka o człowieczeństwo to jeden z najbardziej poruszających wątków w historii tej postaci. Fakt numer 6. Batman. To może Was zaskoczyć, ale to właśnie Batman odegrał kluczową rolę w odkupieniu Killer Frost. W komiksowej wersji Justice League of America, która wychodziła w latach 2017 i 2018, Batman stworzył nową, mniejszą drużynę, w której znalazły się postacie o problematycznej przeszłości. Dołączyła do niej m.in. Killer Frost, ale też Black Canary, Lobo czy The Ray. W tej grupie Mroczny Rycerz dał Killer Frost drugą szansę. Zamiast widzieć w niej tylko złoczyńcę, dostrzegł w niej potencjał do stania się lepszą osobą. Jego zaufanie do osoby, która wcześniej była wrogiem, jest jednym z najciekawszych momentów w tej historii. Pokazuje, że nawet w najmroczniejszym bohaterze można dostrzec potencjał do stania się lepszą wersją siebie. Fakt numer 7. Zmiana postaci. Jak już wspomniałem, dla większości z Was Killer Frost to postać z serialu The Flash. W wersji granej przez Danielle Panabaker jej historia została mocno zmieniona, aby dopasować ją do serialowego uniwersum. W tej postaci Caitlin Snow jest początkowo naukowczynią ze Star Labs i jedną z najbliższych przyjaciółek Barry'ego.
Jej moce, które drzemały w niej od dzieciństwa, zostały na nowo uwolnione w wyniku wydarzeń z Flashpoint, a przez długi czas Caitlin walczyła o utrzymanie kontroli nad swoją lodowatą osobowością. Przemiana z oddanej, wrażliwej naukowczyni w potężną Killer Frost stała się jednym z najbardziej lubianych i złożonych wątków serialu, co zresztą mocno wpłynęło na jej popularność w popkulturze. Fakt numer 8. Geneza mocy. Powróćmy jeszcze do cechy, która jest bardzo istotna u Killer Frost. Chociaż wszystkie trzy kobiety nosiły to samo imię, ich moce zrodziły się z zupełnie różnych okoliczności i motywacji. U Crystal Frost była to zemsta z miłości. Crystal była studentką, która z całego serca kochała swojego wykładowcę Martina Steina. Jednak Stein całkowicie ją ignorował, a ona w akcie złości i zazdrości uciekła na mroźną Alaskę. Tam podczas tragicznego wypadku wpadła do komory termodynamicznej, a jej ciało przeszło drastyczną przemianę. Zamiast umrzeć z zimna, jej molekuły zostały zmodyfikowane. Zyskała moce, które pozwoliły jej kontrolować lód i zamrażać przeciwników, ale zamiast radości napełniła ją chęć zemsty na Martinie Steinie i na całym świecie, który ją odrzucił. U Louiselincoln była to zemsta z nienawiści. Louise była bliską przyjaciółką Crystal Frost. Po śmierci Crystal w walce z Firestormem, Louise była zdruzgotana i pałała chęcią zemsty na bohaterze, którego obwiniała za utratę przyjaciółki. Wykorzystując sprzęt laboratoryjny, Louise poddała się podobnej terapii co jej poprzedniczka, licząc na to, że w ten sposób zdobędzie moce. Jej plan zadziałał, a ona pod wpływem nienawiści stała się nową, jeszcze bardziej bezwzględną wersją Killer Frost. W przeciwieństwie do Crystal, która była napędzana zazdrością, Louise kierowała się czystą zemstą za stratę. U Caitlinsnow był to nieszczęśliwy wypadek. Historia Caitlin jest najbardziej tragiczna. Była młodą, wybitną naukowczynią, która badała polarne stacje Star Labs. Tam w odległej placówce jej praca została zaatakowana przez agentów Hive. Agenci ci próbowali ją zabić, ale ona, walcząc o życie, przypadkowo zniszczyła silnik termodynamiczny, który miała pod kontrolą. Została uwięziona w zamarzniętej komorze, a energia z silnika połączyła się z jej DNA, dając jej moce. Jej ciało potrzebowało ciepła do życia, co sprawiło, że musiała je wyssać z innych, aby przetrwać. W przeciwieństwie do poprzedniczek, które poddały się gniewowi, Caitlin stała się Killer Frost z powodu tragicznych okoliczności, a jej moce są dla niej bardziej chorobą niż superzdolnością.
Fakt numer 9. Słabość. Każdy bohater, który posiada moce, ma również swoje słabości. Chociaż brzmi to paradoksalnie, największym wrogiem Killer Frost jest głód ciepła. Postać ta nie potrzebuje ciepła, by się ogrzać, ale po to, by żyć. Jeśli nie jest w stanie wchłonąć go od innych, jej własne ciało zaczyna zamarzać, co prowadzi do utraty mocy, a w końcu do śmierci. Ten tragiczny motyw przewija się przez większość jej historii w komiksach i sprawia, że jest to postać, której po prostu chce się współczuć. To nie jest tylko złoczyńca, a ofiara własnych mocy zmuszona do wyrządzania krzywdy innym, aby przetrwać. Jej walka o przetrwanie jest równie ważna jak walka ze złoczyńcami, a każdy jej akt agresji jest tak naprawdę rozpaczliwą próbą przeżycia. Fakt numer 10. Legion Zagłady. Fani animacji mogą kojarzyć ją jako członkinię Sprawiedliwości w popularnej kreskówce Justice League, która emitowana była w latach 2001-2004. Legion Zagłady to grupa największych arcyzłoczyńców stworzona po to, by pokonać Ligę Sprawiedliwości. Prowadzeni przez Lexa Luthora i Vandala Savage'a, ci złoczyńcy stanowili głównie zagrożenie dla bohaterów, a Killer Frost była w tej grupie symbolem zimnej i bezwzględnej siły. To właśnie ta animowana wersja na stałe utrwaliła w popkulturze jej wizerunek jako bezwzględnego, zimnego złoczyńcę, zanim jeszcze wersja Caitlin Snow zyskała popularność w serialu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Killer Frost. Zapraszam Was do obserwowania kanału Antybohater TV oraz zajrzyjcie do mnie na kanał Co powie Adam, gdzie również znajdziecie popkulturowe treści. Mam nadzieję, że podróż do mroźnego świata Killer Frost minęła Wam przyjemnie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!